Pokażę, jak sprawić, żeby włosy były gładkie i zdrowe na końcach. Ta peruka była myta i schła sobie po prostu na manekinie, więc jak widzimy, pomimo tego, że włosy są zdrowe, ale one po wyschnięciu no, wyglądają, no, nie, nie, nie wyglądają na wygładzone i takie bardzo, bardzo zdrowe, więc co musimy zrobić? Jeden z produktów, który, który, który polecam, to jest serum, które mamy w sprzedaży i daję to odrobinkę, taką kuleczkę, rozmasowuję sobie w dłoniach i daję na włosy. Można dać na końcówki, można dać na całość, można dać na włosy mokre, można dać na włosy suche, nie jest to istotne. Kiedy nałożymy sobie, możemy sobie jeszcze, nie wiem, rozczesać włosy, żeby, żeby serum dotarło sobie wszędzie. Do wygładzenia włosów stosuję lokówkę, lokówkę suszarkę BaByliss. Ważnym, ważnym elementem jest płyta ceramiczna. Podpinam sobie górną partię włosów w ten sposób i zaczynam od włosów pierwszego rzędu od dołu, tutaj bokami, wszystkie sobie przejeżdżam, a potem zajmuję się górą, tak, żeby każdy włos wygładzić. Czasami niektóre panie uskarżają się podczas noszenia peruki, że tutaj te włosy z tyłu zaczynają im się kołtunić, przysparzają jakichś problemów. Jest to wynikiem tego, że się pewnie po, też pocimy i ten pot jednak ma negatywny wpływ na włos, ale też powodem tego może być to, że zaniedbujemy te włosy. Dlatego właśnie podpinając te włosy tutaj na górze i te przeczesując lokówką suszarką wszystkie dokładnie, ja Wam zaraz pokażę, czyli biorę i o, ładnie je naciągam. To nie chodzi o to, żeby je wyrywać, chodzi o to, żeby je naciągnąć, żeby te supełki jednak były zaciągnięte, a nie gdzieś tam luźno. Proszę zobaczyć, jak włos od razu wygładził się, jest bardzo delikatny, sprężysty. Przejeżdżamy pasmo po paśmie. I tu widzicie już efekt końcowy. Włosy są wygładzone, takie sprężyste i, i, i gładkie. Także myślę, że spokojnie możecie sobie też poradzić z taką pielęgnacją właśnie w ten sam sposób. I nawet przy starych perukach, gdzie włosy są były już, nie wiem, ewentualnie farbowane, czy po prostu już są starsze, mogą zawsze wyglądać gładko i pięknie. Cześć!